Się masz, dobra, dziękuję.
Ja myślałam, że one będą smażone.
<laughs> Znowu się wjebali w te... No nie wiadomo co. No bierz, bierz sobie, proszę.
Myślałam, że jedno jest.
Nie, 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 nie o to chodzi, bierz, bierz. Ale tłuste, mm, ale tłuste, Damian, o kurwa, tłuszcz.
Chciałam połowę.
Mm. Dziękujemy za smacznego. Właśnie miałem napis zrobić smacznego. A wiesz, że zrobiłem napis Barka? No.
No dokładnie, szeryf. Wiem.
Nie ma tu jajka. Nie ma jajka, nie ma. Smakuje ci?
Chcesz?
Ała! Jak to wegetar? No dobre, no jak mięso surowe, nie? Z Lidla, ale <laughs> gdzie jest jajko? Nie ma.
Wymieszali z jajkiem pewnie.
No gdzie mycha? To kurwa nie róbcie z mnie debila. Nie ma koloru, nie ma ten...
A jo, no.
I nie ma smaku, no to... Już. U ciebie w gaciach też jajka nie ma. <laughs> Ktoś wyciszył.
Ja mam kalamary.
Ja.
Weź sobie.
By było jajko, by było dziesięć na dziesięć. Tak daję sześć na dziesięć. Trzeba poważyć, mówię, tylko jajeczko brakuje, tylko jajka. Nie, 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 ja sobie tylko to. Idę zapytać.
O kurde. To są kalmary.
Teraz, jak nie wrócę, to...
Tak English money, okay?
Przepraszam, excuse me.
Ano.
Tatar, egg? Egg. Tatar. Jajko? Jajko, żółtko, ma ten, jest do tatara czy nie?
A.
Da radę załatwić? Żółtko, jajko.
Żlutko już je zamykaný.
W środku jest? A, jest jednak!
No, to je zamykaný, jo?
No dobra. To niby jest. Ale za cholerę bym nie powiedział. Szkoda, bo to takie jest takie suchawe, wiecie. <laughs> No dobra, zapytasz normalnie. Ja nie robię zymów ani nic. No powiedz, mycha, zrobiłem coś złego?
Spoko. Nie, normalnie się spytałeś jak człowiek.
Jo, potom
Mm.
Co to?
Daj mi papier. Nie.
O Jezus Maria, że złapiesz. Patrz to. Patrz to. Ta, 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 ta. Co jest? Co to jest? Gdzie sól?
To jest serwetka.
Słuchajcie. Chleb przejął już część e, tutaj wschodnią, zachodnią i południową. Tatar walczy, jest osaczony. O kurwa. Jak mu nie trafię. Jak podszedłem do pana, wiesz jak złapał papier?
Kalamary.
Tak. Daniel chleb, jest. Nie damy się. Wjeżdża mięso z tym, z pieprzem. Kiedyś jak imprezowałem, jako prawiczek,
No.
zawsze przed imprezą tatarek kosztował w pijalni wódki piwa chyba osiem złotych. I to była tak.
Czemu jadłeś tatar?
Cebuleczka, bo lubiłem, polubiłem. Cebulka posiekana, ogóreczek posiekany, pomidorek, tatar, żółtko, ten, tatar. Tak sobie wymoczyłem i trochę cebulki, trochę cebulki, zajebiste, bo Jezus Maria.
Ale kdyby nic, tak tady je žlutko.
Jest, o Jezu, dziękuję. Uhu. Dali mi żółtko. <laughs> Jeszcze wspomnienia coś z tego. Super. Good job. Patrz, tak robiłem? Wiesz? Hop. Mmm, oh yeah. Teraz ja mogę jeść. Dostałem żółtko. Ciekawe, czy będzie na paragonie jajko dodatkowo, czy co? Jak myślisz? <laughs> No i tak robiłem, nie?
No.
To była cebulka. Ale mamy czosneczek. No. Mm. Lubisz jakie to?
Mm-mm.
Ja pierdolę, to jest to. To jest to, ale nie ma cebuli. <laughs> Na to cebulę. No wiesz, cebula. Mm. No to opowiedz o sobie, znaczy o jedzeniu.
To są kalmary. Taka przystawka.
Dokładnie, kto pyta nie błądzi, ja się śmialiście, no.
Ujadłam trochę.
Tak samo po angielsku. No, mów, mów, mów.
Że kalmary dobre, ale myślałam, że będą takie jak jedliśmy we Włoszech, to takie z tej skorupce.
No, z ten, z...
Nie w skorupce, przepraszam. W, w cieście.
Nie, ja wiem co chodzi. Cieście takie, no. Otegowane.
Ale też dobre są.
No. Ja zaraz posmakuję.
No.
Ocenię. Ja się nie pierdolę. <laughs> Zastanawiam się, czy z tego taki motyl wyfrunie, co to jest? Kurwa, nie wiem co to jest. Właśnie. Daj tatara też? A to pytałem przed chwilą.
Ja nie chcę, ja nie chcę tatara.
Oh. Co? Nie ta. Mhm. Kapar. To jest kapar. Czyli co? Też nie rozumiem. Kapar, czyli podobny do czego? Oliwa? Oliwka, no. Mm. Czasem pogryzam. O. Nie gryźcie nigdy czosnku całego. Tym hazamana jesteś mną.
Nie jestem załamana. Przestań.
Patrz, język wybolał.
Nie.
Mam udawać kogoś, kim nie jestem.
Nie jestem znowu załamana. Czemu pomyślałeś o sobie?
Ogólnie mówię, tak myślę.
Przestań.
Akurat w tym momencie, jakby zaczęli ten, że zachowuj się.
Ale weź. Wszystko dobrze.
Jest.
Co?
Jest.
Jem przecież cały czas.
Myśli o <laughs> z językiem coś. Na piwek nie wiem ile wyjdzie, bo mamy tu trochę gotówki, mamy trochę kartę. A żółtko ja muszę tutaj wymasować. Mhm. Fajne jedzenie, takie, no.
Mhm.
Pomożesz? Złapiesz? Dziękuję. Co to zjesz na drugą kolację? E, musicie resetować aplikację, ja też mam, że jak włączam ten, to jest że offline niby.
Kurwa.
Pojadłeś?
Pojadłem. Już to.
Masz kalamary.
Mhm. Mhm. Jak Maguś. Maguś, nie? Jak dostaje od nas coś. Ogólnie jak je. To wiecie co? Wie, wiecie jak on jest? Bezczelny? Mycha, powiesz ty? Jak je?
Kalmary. Dobrze, Mona Lekrasor, dzięki.
Mycha. Jak Maguś je? Jaki on jest? Jak on je? Dostaje coś. Co robi?
Maguś. Maguś jak je, to robi tak.
Duże oczy. Patrzy na ciebie.
To i patrzy i tak, no.
Kochamy go. Dobra.
Co ty, Iloncia? Daniel mówił, że jeszcze chce gdzieś iść w inne miejsce, dlatego ja robię sobie, zrobiłam sobie e, miejsce w brzuchu, jak, jako przystawka to po prostu była wzięta.
Ale też. Dobra.
Chciałam spróbować, myślałam, że to jest właśnie w formie przystawki, że będzie mniej, wiecie, tak jak podawali we Włoszech, że dawali trochę kalmarów z sosem, a to jest danie.
No zadanie. No.
Ja myślałam, że to będzie na zasadzie y, kala- tych przystawki. Y, jeszcze idziemy w inne miejsce, więc może coś jeszcze zagryzę, aczkolwiek jakoś tak, jakoś tak nie jestem głodna.
No chuj mi ta cytryna. O ja pierdolę. Nie, dobre, fajne, powiem wam, nie? Ale brakuje, żeby to było smażone. Pieczone. No. Pycha.
Dzięki, Monicza. Dobre, nie?
Mm. Ta łódka. Pójdziemy?
Możemy płynąć.
I co, podejdziemy? Zapytamy, czy... Dobra, zobaczymy.
Nie macie wyżywienia w hotelu? Mamy śniadanie jutro.
Kolacja była, ale my to wolimy wyższa.
I tak jest y, tam kuchnia do dwudziestej drugiej.
No.
Mówił pan. Dzięki za poprawę, że mnie poprawiacie o tych kalmarach.
Dobrze, że nie do osiemnastej, jak w tym. Gdzie było do osiemnastej?
Yy, nie mam pojęcia. Dzięki, Ania. Nie no, yy, tylko zamykali kuchnię y, we Wenecji.
Mhm. Super.
Boże, Andrzej, nie przeklinaj. Co ty przeklinasz?
No ja. Co ty kurwa jesteś się?
Po co ty przeklinasz w ogóle? Co ty? Jakie marnowanie? Spróbowałam, zjadłam troszkę. I już, Daniel do...
Ale co, co ty kurwa gadasz, ty? Ja pierdolę. Patrz.
Dobra, nie, nie, nie ma co się kłócić z jedną osobą.
Patrz. To jest normalne jedzonko. Zjedliśmy, najedliśmy się, to płacimy.
Księżniczka wybrzydza. Nie wybrzydzam.
Do baterii. Dobra.